Polish Fans T V. Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Blisko pięciuset widzewiaków wybrało się do Opola na mecz z Odrą. Wyjazd kibicom Widzewa chciała umilić jedna z ekip. Przytaczamy fragment kibicowskiej relacji, która pojawiła się na profilu Ultras Widzew. Co to był za wyjazd? Już od samego początku na zbiórce w sercu Łodzi okazało się, że ten wyjazd przyniesie atrakcje. Na chwilę przed odjazdem w trasę na drodze przy stadionie zatrzymało się kilkanaście aut wrogiej nam ekipy, która podążała za tory na drugą stronę miasta. Pech lub też może szczęście tejże wycieczki polegał na tym, że we wszystko bardzo szybko wmieszali się mundurowi i nie doszło do niczego poważnego. Bardzo szkoda, bo na naszej zbiórce był już komplet i kiedy ruszyliśmy w stronę nieproszonych gości, to sraczka, jaka opanowała typów, była wyczuwalna już na Alei Chujni. Uciekinierom została również zafundowana podróż z dodatkową klimatyzacją w autach. Po tym wydarzeniu ruszyliśmy w trasę. Do całej sytuacji odnieśli się kibice bydgoskiego Zawiszy i na łamach serwisu Stadionowi Oprawcy kropka net napisali: Odnosząc się do tych farmazonów, chcemy tylko zaznaczyć pewien fakt. Jedziemy do Łodzi składem, wiedząc, że pewna ekipa może być zebrana pod swoim stadionem, ponieważ mają wyjazd na Opole. Bez żadnych kalkulacji, ilu ich będzie, wybiegamy z aut, kierując się w ich stronę. Oni są najpierw w szoku i stoją jak wryci, lecz po chwili wybiegają na nas. Jest ich dużo, bardzo dużo. Wpierają się psy, które walą w nas gazem i celują w głowy, że mamy wsiadać do aut. Jeszcze trochę zamieszania i było po wszystkim. Nikt od nas nie miał wybitej szyby. Jak możecie pisać, że ktoś był obsrany, jak to my was atakowaliśmy? Śmiało można stwierdzić, że to od was śmierdziało, bo jeszcze nie otrząsnęliście się z liści mchu i kory podczas ostatniej ucieczki leśnej. Myśleliśmy, że jesteście bardziej poważni i nic nie napiszecie, bo do niczego nie doszło. Ale kto z kim przystaje, takim się staje. Wasze kontakty z celebrytkami tylko to potwierdzają, bo nawet nie wiedzieliście, kto atakował. My jesteśmy bydgoscy chuligani i nie będziemy, tak jak wasze koleżanki toruńskie, pokazywać środkowego palca, przejeżdżając koło wroga. Będziemy atakować nawet przy psach, bo życie chuligana to nie tylko wygrane i porażki, to także pudło. Nienawiść przerasta w takich chwilach wszystko.
Po oświadczeniu fanów Zawiszy Ultras Widzew opublikował film wraz z podpisem. Nasza odpowiedź na dzisiejsze kłamstwa jedynych prawilnych. Auta może i mają dobre, ale co najważniejsze szybkie. Dobranoc, widzewiacy. Co sądzicie o tej wymianie oświadczeń? Jak zwykle zapraszamy do merytorycznej i pozbawionej agresji słownej dyskusji w komentarzach. Niezależnie od tego, komu kibicujecie, zostawcie łapkę w górze dla rozwoju kanału. No i pamiętajcie, że z kodem PolishFans T V macie dwadzieścia procent rabatu na produkty w sklepach oktagon shop kropka p l oraz ofensywa kropka com. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę w w w kropka polish fans kropka t v. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.